Sobie nagrywam filmiki, tylko że już na drugim telefonie, bo na pierwszym mi się już przestrzeń <laughs> dyskowa rozwaliła. Jeszcze raz pokazuję rozkład. A teraz będzie taki, ten taki. O, 19:50, 19:11. Proszę, macie tutaj, jak ktoś korzysta z kolei, zachęcam w ogóle. Ustronie, ale to dopiero od... No pokazuję, że od 13, ale to do Ustki dopiero od 27. Słychać pociąg. Będę nagrywał. Czas start. <laughs>
Nie aż tyle, Olek.
Co?
Dawida nagrywał. Jak będzie jechał, wtedy się włączy.
Niektórzy nie rozumieją. Co znaczy nagrywanie na MK. Bo przede wszystkim jestem Nikolem.
Tam już tam dalej.
Idziemy tam dalej. Już jeszcze drugi kanał prowadzę. O, jedzie. Machamy. To już trzecia część, bo drugą wpuszczę później. Będę wstawiał dzień po. Dziękuję za RP1. Skarżysko Kamienna, impulsik. Który to będzie? To zamknij później. ED88 030C. Gdzie? Dobra. Papa. Oznaczenia. I do papa do Skarżyska ze Kielc pojechał. I papa. Czekamy na kolejnego. A kolejny jest godzina 19.
34. Jagiełło i Karłowicz do Warszawy, do Krakowa. Z Lublina i z Zakopanego oraz z Krakowa. Bo jest taka sytuacja, że budują Zakopiankę kolejową i busy jeżdżą. Szkoda. No ale co? Żukowski. Ze Świnoujścia. No nic nie jeść. Przerwa. A Jagiełło czekamy.